Siemka.
Siemka.
Co robimy dzisiaj? Idziemy do szkoły?
No.
To dawaj, chodź, idziemy do szkoły. Szybciej, ja też chcę. O Jezu, oła, o ja, czekaj, jeszcze raz. Jadę do góry, jedziemy.
Super, ale fajnie. Ale fajne uczucie, co?
Fajne uczucie w brzuchu, no.
No.
Ty.
O no, nie ma zjeżdżalni.
Oh no, gdzie ona się podziała?
Aaaa!
Oh no! No! Nie spadaj! Halo! Już, dobra, daję rękę, już proszę.
Nie, poczekaj!
A co, jak?
Weź helikopter!
Dobra, zaraz przylecę helikopterem, poczekaj tutaj, poczekaj!
Dobra.
Poczekasz?
No.
No, ale przyjemne jest się z windy. A, dobra, idę.
Jak autobus!
Już lecę, mogę być ja?
Co?
Już lecę, mogę być ja?
Nie Sky musi być.
O Jezu, ta spada, jeszcze każe mi zawracać, co to za robota w ogóle jest.
Sky!
Już lecę, już lecę!
Sky!
Już lecę! Dobry, co podać?
Nie wiem, jak zejść na dół, a ja spadam!